Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę opowiedzieć Ci o tym, jak zbudować kreatywność, jak rozwinąć Twoją kreatywność. Jeśli chcesz poznać czternaście bardzo skutecznych porad, ten film jest właśnie dla Ciebie. Zaczynajmy więc! No moi drodzy, w dzisiejszym filmie chcę Wam przekazać czternaście w sumie bardzo ważnych wskazówek dotyczących tego, żeby rozbudzić w sobie kreatywność, jak trenować tą kreatywność. No właśnie, bo ja wiem dla Was, moi drodzy, że różne macie właśnie swoje cele, różne rzeczy w sobie chcecie doskonalić, natomiast bardzo często i w pytaniach, i na webinarach pojawia się właśnie pytanie o tą kreatywność. No i tutaj chcę dlatego się dzisiaj do tego odnieść. Na początku w ogóle warto jest zrozumieć, z czego się składa ta kreatywność, czym ona jest, bo jest ona połączeniem trzech elementów. Pierwszy element to jest Twoja wiedza, czyli informacje, które masz w swojej głowie, nie? I twój umysł, jak on teraz pracuje? No, on z tych informacji musi stworzyć coś nowego. Chcemy, żeby coś stworzył nowego, czyli właśnie znalazł jakieś kreatywne rozwiązanie, stworzył jakąś rzecz związaną ze sztuką, jakiś fajny pomysł wpadł, nie? Więc potrzebna jest tutaj drugi element, czyli umiejętność twórczego myślenia. Umiejętność twórczego myślenia, czyli umiejętność właśnie kombinowania, stworzenia z czegoś, że jeśli ja mam na przykład jakiś patyk drewniany i mam na przykład jakiś wydrążony kamień, to mogę z tego zrobić młotek, połączyć te dwa elementy razem i powstanie młotek, który ma zupełnie inne przeznaczenie niż wcześniej ten kamień wydrążony z dziurą, nie? I, i patyk, którego do niego przyczepiłem, więc... Więc to jest właśnie kreatywne myślenie. No i trzeci element bardzo ważny kreatywnego myślenia to jest motywacja, czyli tobie musi się chcieć. Musisz mieć jakąś wewnętrzną potrzebę, poczuć, poczuć jakąś wewnętrzną potrzebę, żeby coś kreatywnego faktycznie zrobić. Bo jeśli ty masz kreatywnie podejść do zadania w szkole, które cię nie interesuje, nie masz, nie widzisz żadnych powodów ani wewnętrznych, ani zewnętrznych, żeby na przykład to zadanie domowe zrobić, to ciężko tam, żeby twój mózg, mózg faktycznie pracował efektywnie, no bo po prostu to cię nie interesuje, brakuje ci motywacji do tego. Więc teraz jak pracować nad tymi trzema właśnie elementami, zwłaszcza zrozumieć też właśnie, jak ta motywacja, znaczy jak ta kreatywność funkcjonuje. Bo tak jak mówię, to jest stworzenie po prostu z jakichś danych, które mamy, informacji różnych, które mamy w swojej głowie, stworzenie czegoś albo nowego, albo stworzenie jakiegoś rozwiązania, które no wcześniej nie przychodziło nam do głowy, które jest tak zwanym rozwiązaniem, jak to się mówi, out of the box, nie? Out of the box, czyli myślenie nieszablonowe, niestandardowe. No i więc lecimy po kolei. Punkt pierwszy to są podróże. To są podróże. Podróże są niesamowite. Oczywiście w ostatnim czasie są troszeczkę ograniczone, no trochę nawet bardzo dla niektórych, nie? Natomiast to jest jakiś okres przejściowy, tymczasowy, aczkolwiek też nawet podróżować gdzieś tam w, jak, w, w jakiejś tam mniejszej skali można, nie? Pojechać do innego miasta, czy gdzieś tam, niekoniecznie musi być to związane tam z łamaniem jakichś przepisów <laughs> sanitarnych. Natomiast same podróże. Ja wam powiem, moi drodzy, że Większość moich pomysłów na biznes, które zrealizowałem w swoim życiu, a w sumie tych firm stworzyłem piętnaście przez ostatnich dwadzieścia lat, powstało właśnie jak gdzieś podróżowałem i po prostu coś podpatrzyłem, ponieważ człowiek, kiedy, popatrz, siedzisz w swoim tym otoczeniu standardowym, nie? Czyli w swoim tym samym środowisku, chodzisz do tej samej pracy, tą samą drogą, mieszkasz w tym samym mieszkaniu, mało się zmienia, tak naprawdę najwięcej zmian to widzisz na ekranie komputera, czy, czy telewizora, czy telefonu. No to ciężko wtedy, żeby twój umysł znajdował jakieś nowe rzeczy, żeby był zainspirowany czymś. Natomiast kiedy podróżujesz, to automatycznie znajdujesz się w nowym miejscu, wśród nowych ludzi. Musisz radzić sobie z nowymi problemami. Czasem jakimiś trywialnymi, nie? W hostelu na przykład zarezerwowałeś miejsce, a się okazało, że mają overbooking na przykład i cię nie przyjmą, musisz szukać nowego na szybko i ten. No to twój mózg automatycznie jest stymulowany do nowej pracy, nie? Do szukania jakichś rozwiązań, do radzenia sobie z nowym problemem, który jak mieszkasz w swoim mieszkaniu na co dzień zupełnie nie występuje. Ale dodatkowo też ludzie w różnych częściach świata trochę inaczej oni rozumują, inne oni trochę mieli pomysły. Więc dostarczasz bardzo dużo rozwiązań, które siedząc w tym samym domu, w tym samym mieście e, przez, przez wiele lat w życiu by ci do głowy nie wpadły. Więc jesteś w stanie podpatrzeć wiele rzeczy, nawet nie podpatrzeć same gotowe rozwiązania, ale podpatrzeć jakieś składniki, nie? Że ktoś tu robi coś inaczej, o, a oni robią to w ten sposób, to kurczę, to ja mogę ten sposób zaadaptować na przykład do swojego biznesu, do swojej firmy, czyli to przenieść, nie? Więc czasem takie proste rzeczy jak podróże dają naprawdę bardzo, bardzo wiele. Drugi punkt to jest czytanie książek. Czytanie książek. Książki są naprawdę po prostu pożywieniem dla naszego umysłu. Pożywieniem dla naszego umysłu. Są dużo lepsze niż oglądanie filmów na YouTubie, nawet moich, czy, czy przeglądanie internetu, czy coś takiego. Niby i tu, i tu jakąś wiedzę zdobywamy. Natomiast jak ty scrollujesz fejsika na przykład z góry na dół, to dużo mniej tam jest przydatnych, wartościowych informacji, nowych informacji niż w jakiejś książce. Bo jak weźmiesz książkę, na przykład teraz przerobiłem, skończyłem już książkę do mojego doktoratu, nie? Motywacja w edukacji, czyli coś, co mnie bardzo interesuje, bo ja was edukuję, ja was uczę, czyli ja wiele rzeczy robię w swoim życiu związanych z edukacją, natomiast zrozumienie od strony psychologicznej, akademickiej, akademickiej w, w, w oparciu o bardzo zaawansowane, nowoczesne badania naukowe całego tematu w ogóle motywacji było dla mnie szalenie interesujące. I na, w takiej jednej książce, która ma czterysta trzydzieści stron, jest tyle wiedzy, co ja bym musiał, nie wiem, ze dwa lata studiować ten temat gdzieś, żeby tą całą wiedzę tutaj poznać. Więc to jest ogromna porcja wiedzy. Co więcej, w momencie, kiedy my czytamy, zupełnie inaczej funkcjonuje nasz umysł. Pracuje szalenie wyobraźnia, bo wszystko, co przeczytasz, twój umysł stara się wyobrazić, stworzyć z tego obrazy. Więc jest to znakomity znowu trening dla twojej kreatywności. I dla twojej wyobraźni. No wyobraźnia jest częścią też bardzo istotną, nie? Czyli właśnie ona należy do tych umiejętności twórczego myślenia. Jeśli ty potrafisz pewien koncept, okej, mam jakiś koncept trójkąta w swojej głowie, ale zupełnie innym jest, jak ja potrafię oczami swojej wyobraźni zobaczyć ten trójkąt, nie?
Więc często, żeby jakieś rozwiązania stworzyć, my musimy też mieć tą wyobraźnię dobrze wytrenowaną, a da się ją trenować. Te wszystkie rzeczy, o których ja wam dzisiaj mówię, łącznie z samą kreatywnością, moi drodzy, to jest kwestia treningu. Naprawdę to nie jest to, że ktoś się z tym, z tym rodzi, z tym rodzi, bo okej, niektórzy mogą mieć lepsze, a niektórzy gorsze predyspozycje do kreatywnego myślenia, natomiast wszyscy są w stanie się tego nauczyć i wy, wyrobić to w sobie. Innym to przyjdzie łatwiej, innym trudniej, ale każdy jest w stanie to robić. Kolejna rzecz to jest otaczanie się sztuką. Czyli właśnie jakimiś rzeczami, które były efektami kreatywności innych osób. I to sztuka zarówno w postaci rzeźb, obrazów, czyli ta sztuka tradycyjna, muzyka, nie? Ale też właśnie filmy, też jakieś rzeczy związane, na przykład ciekawe, ciekawe wykłady związane, zrobione w jakiś artystyczny sposób, nie? Kiedy ktoś miał faktycznie jakąś ideę, jakiś pomysł miał, żeby to zrobić, nie? Szukanie jakichś właśnie niestar- słuchanie niestandardowych ludzi, którzy mają nieszablonowe myślenie. Takich jak na przykład Wim Hof, Jordan Peterson, Krzysztof Król i tak dalej, nie? Czyli ludzi, którzy robią coś innego niż, niż pozostali ludzie. Mają jakieś nowe, inne idee, których pozostali nie mają. Warto słuchać czegoś takiego, otaczać się tym jak najczęściej. Kolejna rzecz, punkt czwarty, to jest słuchanie ludzi sukcesu. Czyli stricte ludzi sukcesu. Dlaczego? Ponieważ oni znają kreatywne rozwiązania, bo o ile jeszcze tam jakiś psycholog, on mógł dużego sukcesu nie osiągnąć, on może ma wiedzę, ale nie potrafił w żaden sposób tej wiedzy zastosować w życiu. Natomiast ludzie majętni, ludzie sukcesu, oni nie tylko mieli jakieś dobre rozwiązania, ale potrafili też zastosować w życiu te rozwiązania. Czyli musieli na pewno radzić sobie właśnie kreatywnie w jakiś sposób. Ja uwielbiam słuchać ludzi sukcesu, studiować ich biografię, ponieważ jestem w stanie stamtąd wynaleźć jakieś różne rozwiązania, które później zastosuję ja w swoim życiu. W obliczu jakiegoś problemu, czy chcąc przeskoczyć na przykład do przodu, zaoszczędzić sobie dwa lata życia, mogę coś zrobić przecież szybciej, nie? Bo ktoś wymyślił, jak to zrobić, jak sobie z tym poradzić. Więc słuchanie właśnie ludzi sukcesu, kolejny punkt czwarty. Punkt piąty to jest spotykanie się z ciekawymi ludźmi. Bo jedna rzecz to jest komunikacja jednostronna, nie? Kiedy ty możesz tylko słuchać, ale druga rzecz to jest, kiedy możesz też zadać pytania. Dlatego dla was na przykład tak ważne są i wartościowe te webinary, które dla was prowadzę, bo webinary ze mną, zresztą poprowadzę w niedzielę dwa, zaraz wam o tym powiem, dwa, dwa zupełnie darmowe szkolenia właśnie przez internet, natomiast na nich, co jest też fajne, nie tylko ta wiedza, którą ja wam przekazuję, ta mega energia, która tam wam towarzyszy, nie? Ale też to, że możecie zadawać mi pytania. Czasem te sesje pytań i odpowiedzi to się prze, prze, przedłużają i do późnych godzin nocnych. Dlaczego? Ponieważ Ponieważ wy jesteście w stanie wtedy od człowieka na przykład takiego jak ja, który no w życiu osiągnął duży sukces, mieć gotowe rozwiązania, nie? Mieć gotowe jakieś odpowiedzi na swoje własne pytania, które was trapią, które są jakimś może elementem jest twojego właśnie planu, czy tego, co chcesz zrobić, czy twojego biznesu. Masz jakieś tam pytanie, jakiś drobny puzzle, którego brakuje, nie? W całej układance i wtedy jesteś w stanie, ja ci w stanie jestem udzielić takiej odpowiedzi bardzo szybko i to może rozwiązać już twoje problemy. No ale też rozmowa z takimi ludźmi, jeśli masz możliwość, na przykład uczestnicy wyzwania dziewięćdziesiąt dni mają dostęp do konsultacji ze mną. Czyli nie tylko, że mogą mi zadać pytanie tam na webinarze, ale możemy się umówić i regularnie takie konsultacje prowadzę na godzinną na przykład rozmowę, gdzie będziemy sobie no, dyskutować o twoim temacie przez, przez całą godzinę.
Więc to jest też ważne. Kolejna rzecz, punkt szósty, to jest to, żeby próbować nowych rzeczy. Żebyś próbował jak najwięcej nowych rzeczy, ponieważ twój umysł jedno może mieć jakieś, wiesz, przekonanie o czymś, że na przykład o, mi się podoba skakanie ze spadochronu, ale dopóki ja nie skoczę ze spadochronu, nigdy w życiu nie będę wiedział, z czym to się je. Nigdy w życiu nie poznam specyfiki, nie poczuję tego, nie poznam tych emocji, które tutaj towarzyszą, które są też bardzo istotne w całym procesie kreatywnym. Więc Więc staraj się robić jak najwięcej różnych rzeczy, ponieważ każda z nich staje się właśnie taką dodatkową cegiełką w twojej pamięci, gdzie są jakieś informacje zachowane. O, to lubię robić, tego nie lubię robić. O, to tak wygląda, a, nie, a to, to wygląda inaczej. Czyli to, że na przykład ty skoczysz sobie na bungee, to, że pójdziesz na ściankę wspinaczkową, na lekcję tańca, odwiedzisz jakieś inne miasto i to nawet rzeczy, które potencjalnie wydają ci się nieciekawe, warto ich spróbować, bo czasem się, czasem no, się okaże, że faktycznie to jest nieciekawa rzecz, to dobrze, to będziesz wiedział, czego w życiu nie robić. W dodatku będziesz wiedział, jak to faktycznie w praktyce wygląda. Natomiast yy, może się okazać, że to się stanie twoją nową pasją na przykład w życiu albo jakimś elementem właśnie inspiracji do twojego biznesu. Oczywiście nie dotyczy to wszystkich rzeczy, bo nie namawiam was, żebyście próbowali heroiny czy biegania nago na przykład po, po, po centrum miasta, bo niektórych rzeczy myślę, że no ale to chyba tutaj nie muszę wam tego powtarzać <laughs> dokładnie. Natomiast idąc dalej, nie? Kolejna rzecz to jest to, żeby robić stare rzeczy inaczej. Czyli jak w punkcie szóstym mieliśmy to, żeby próbować nowych rzeczy, to w punkcie siódmym jest to, żeby robić trochę inaczej to, co robisz wcześniej. Czyli pojechać do pracy zupełnie inną drogą, czy innym środkiem transportu. Normalnie jeździsz autem, wybierz się raz tramwajem czy autobusem, albo na odwrót, jeździsz tramwajem czy autobusem, weź taksówkę, nie? Tylko i wyłącznie po to, żeby dla swojego umysłu dostarczyć jakichś nowych wrażeń. Nasz umysł jest jak mięsień. Jeśli go cały czas trenujemy, to on będzie coraz większe mieć możliwości, coraz większe zdolności. I kognitywne, i, i związane z zapamiętywaniem pewnych rzeczy. Natomiast jeśli, jeśli ty po prostu no, jak najwięcej w swoim życiu masz rutyny, to nie dziw się później, że twój umysł ma problemy z tym, żeby wyjść poza tą rutynę. Więc staraj się robić inaczej nowe rzeczy. Masz jakiś trening na siłowni, robiłeś go ciągle tak samo, zrób inaczej. To nawet dla mięśni jest dobrze, żeby właśnie, jak to mówił Arnold Schwarzenegger, shock the muscle, shock the muscle. Jak wcześniej robiłeś dziesięć serii na przykład po osiem powtórzeń, to zrób teraz pięć serii po dwadzieścia powtórzeń mniejszym ciężarem, albo, a, albo trzydzieści, znaczy to, to, to zrób na przykład trzydzieści serii tam yy, po, po dwa powtórzenia, czy po trzy. Coś zupełnie innego, nie? Żeby był inny bodziec dla twojego umysłu. Punkt ósmy. To jest to, żebyś stawiał sobie cele. Bardzo ważna rzecz, żebyś definiował pewien problem do rozwiązania, ustalał odpowiednie pytania. Trenował właśnie w ten sposób. Dlaczego to jest ważne? Nawet tu widzę, że yy, chyba dzisiaj piętnaście porad będzie, bo jedna dojdzie, więc bonusik. Natomiast, yy, natomiast moi drodzy, stawianie samych celów ma arcyważne w ogóle znaczenie, jeśli chodzi o naszą motywację. No tak jak mówię, właśnie skończyłem w doktoracie cały, cały ten temat przerabiać i moi drodzy, jeśli zwłaszcza chodzi o teorię na przykład Social Cognitive Theory i tak dalej, inne teorie dotyczące motywacji, które dzisiaj są no, obowiązujące powiedzmy w psychologii. To w ogóle postawienie celu, sformułowanie problemu, sformułowanie tego, do czego ja chcę dojść, jest bezcenną informacją dla naszego mózgu, dla naszego umysłu. Wielokrotnie ludzie po prostu yy, coś by chcieli osiągnąć, ale nie potrafią tego nazwać, sprecyzować, przekazać. A twój umysł, jeśli on nie ma konkretów, to on nie będzie wiedział, co on ma robić. To on będzie przeciążony myśleniem, że powiesz mu, no, bądź bogaty. No co znaczy być bogaty? To dziesięć złotych, sto, sto milionów, pierdyliard złotówek? A może dolarów, nie? Ale jak masz ustalone, o, pięćset tysięcy w pięć lat. Taki cel, nie? Możesz go rozłożyć na części, możesz planować, możesz kminić cały czas. O, to muszę zrobić tyle, dobra, mam biznes, to muszę sprzedać tyle produktów z taką marżą przez miesięcznie na przykład, żeby dojść do swojego celu. Ja dla was takie analizy tu robiłem na kanale, więc jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje z was, moi drodzy, to co to ma być w ogóle? Od razu proszę subskrybować kanał, bo wrzucam tu dla was regularnie bardzo wartościowe filmy. I też łapka w górę, bardzo proszę. Do tego dzisiejszego filmu. Od razu teraz wbij łapę w górę, psz, kreatywną łapę w górę pod tym filmem. Będę ci bardzo wdzięczny, drogi widzu. Natomiast właśnie stawianie sobie celów to jest kwestia pewnego właśnie precyzowania, definiowania pewnych problemów, czyli tak byś zaprogramował swój umysł. Jak powiesz do swojego komputera, zrób coś dla mnie fajnego, no to nic nie zrobi fajnego, ale jak wpiszesz w wyszukiwarkę na przykład interesting movie albo coś takiego, to on zupełnie inaczej już funkcjonuje, nie? Jak już wpiszesz w ogóle interesting comedy movie na przykład, albo interesting comedy in English i tak dalej. Im bardziej to precyzujesz, tym lepsze informacje, tym lepszą odpowiedź dostaniesz. I tak samo twój umysł. On też potrzebuje, żeby wziąć tą całą listę, ten cały zestaw różnych rzeczy, które masz w swojej pamięci, informacji, później przetworzyć to wszystko w jakiś sposób i wy, wy, wy wypluć z tego jakąś odpowiedź kreatywną. On potrzebuje dobrze zdefiniowanego problemu i właśnie stawianie celów jest tutaj podstawą. Dlatego, moi drodzy, w najbliższą niedzielę poprowadzę dla was dwa szkolenia zupełnie darmowe, dwa webinary o godzinie dziesiątej. Właśnie będzie szkolenie o tym, jak zaplanować całe swoje życie, które między innymi będzie dotyczyć tego właśnie, jak odkryć to, co chcesz robić w swoim życiu, a bach, czyli temat powiązany z dzisiejszym filmem, jak postawić sobie konkretne cele na tej, na, na tej podstawie, czyli znowu temat związany z dzisiejszym filmem, jak następnie z tych celów włożyć konkretny plan i jak ten plan zrealizować, czyli po prostu jak osiągnąć w życiu sukces, ale moi drodzy, rozłożone w konkretnej strategii, jak strategicznie do tego podejść i faktycznie te rzeczy zrealizować. Ja to zrobiłem w swoim życiu. Chciałem sukces finansowy, doszedłem do dwudziestu milionów. Chciałem mieć duży dom z basenem na tropikalnej wyspie wśród palm, nad oceanem. Mam taki dom. Chciałem mieć wspaniałą żonę, mam wspaniałą żonę, wspaniałego synka, wspaniałą rodzinę tutaj, uśmiechnięte życie, robię to, co kocham i tak dalej. Ja osiągnąłem ten sukces w życiu, ale nie było to efektem przypadku. Nie było to efektem tego, że ktoś mi coś dał.
Czy coś mi było podane na tacy. Sam sobie to wywalczyłem w swoim życiu, ale bez odpowiednich strategii, bez planu, bez celów w życiu bym nie osiągnął nawet jednego procenta z tego, co mi się udało. Dlatego chcę wam, moi drodzy, przekazać tą wiedzę, podzielić się z wami swoim doświadczeniem, ale też wiedzą konkretną, wiedzą i akademicką, ale przede wszystkim wiedzą praktyczną, którą od dwudziestu lat stosuję w swoim życiu, której uczę ludzi od kilkunastu lat. No tyle dobrego dostaniecie na tym szkoleniu, więc już teraz zatrzymaj ten film. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz linka do zapisu. Zapisz się od razu na to szkolenie. Nie zwlekaj, skorzystaj z tej szansy, bo widzimy się w niedzielę o dziesiątej punktualnie przez internet, zupełnie za darmo. No i mam nadzieję, że już się zapisałeś, bo mam jeszcze jeden prezent dla ciebie. Bo też w niedzielę, ale już o godzinie czternastej poprowadzę dla was drugie szkolenie, a będzie to szkolenie właśnie Akademia Biznesu Marketing Internetowy, gdzie chcę wam przekazać, bo ja tak samo prowadzę swoje firmy od dwudziestu lat. Stworzyłem w tym czasie piętnaście firm i każda jedna z tych piętnastu firm wykorzystywała internet jako właśnie źródło marketingu, czyli jako raczej no, miejsce, gdzie ten marketing się odbywał, jako jeden z kanałów marketingowych. I a, a przede wszystkim główny kanał marketingowy. Więc w tym czasie, słuchajcie, ja wydałem grube miliony, a nawet dziesiątki milionów w przeliczeniu na złotówki na marketing internetowy. Co więcej, stosowałem marketing partyzancki, marketing organiczny, wiele różnych innych form. I właśnie w niedzielę chcę wam o czternastej opowiedzieć, jak się w tym odnaleźć. Więc jeśli masz swój biznes, chcesz mieć swój biznes dopiero, albo chcesz zarabiać przez internet w jakikolwiek sposób pieniądze, to szkolenie jest właśnie dla ciebie. A jest zupełnie darmowe przez internet, więc koniecznie skorzystaj. O czternastej zapisz się, też linka znajdziesz w opisie, czy w y, komentarzu przypiętym. Nie zwlekaj, od razu się zarezerwuj sobie miejsce na jedno i drugie szkolenie i zaraz wracamy ponownie do filmu. Zatrzymaj film, zapisz się na szkolenia i zaraz kontynuujemy. No, mam nadzieję, że się zapisałeś, bo jak nie, no to a, co to ma być? Od razu się zapisz, skorzystaj z tego, jedziemy dalej. Punkt dziewiąty. To jest to, żebyś dbał o swoje ciało. Żebyś dbał o swoje ciało, czyli odpowiednie no, yy, sen, odżywianie, nawodnienie, sport. Te wszystkie rzeczy połączone razem będą wpływać na twoją chęć do działania. Ja dla was też niedługo przygotuję taki film, moi drodzy, właśnie o, o tym, jak przestać być zmęczonym, jak nagrać te, na, nabrać tego wigoru, tej energii do działania. Natomiast chcę tutaj jako też punkt to po, pokazać, ponieważ no, twoja kreatywność jest wypadkową tego, jak funkcjonuje twój umysł. A twój umysł potrzebuje odpowiednich składników odżywczych. Potrzebuje snu do regeneracji. Sen przede wszystkim ma kluczowe, kluczowy wpływ nie, no, na cały organizm, ale kluczowy wpływ na układ nerwowy, czyli twój mózg plus cały układ nerwowy, który się znajduje w ciele. On tylko się ten układ regeneruje właśnie podczas snu, więc dlatego trzeba sobie zapewnić dobry sen, odżywienie, nawodnienie, spokój, brak stresu, sport jakiś, ruch, sprawić, że masz dobry układ krwionośny, oddechowy, o, Twój układ trawienny, który teraz naukowcy w ostatnich latach odkrywają, że cholernie ważne jest to, jak jelita nasze pracują, że jelita generują bardzo dużo różnych, wręcz kreują neuroprzekaźników w, naszej, w, w naszym ciele, które mają później wpływ na nasz nastrój, na, na nasze myślenie, nie? Więc zadbaj o to swoje ciało. Punkt dziesiąty to jest to, żebyś spróbował pisać ręcznie więcej. Ja wiem, że w dzisiejszych czasach sam też głównie używam komputera, nie? Już mało piszę, piszę coś na kartce. Natomiast podczas procesu pisania długopisem na kartce czy ołówkiem zupełnie inaczej funkcjonuje twój umysł, czyli rozwijasz wtedy zdolności swojego umysłu. Stymulujesz go zupełnie inaczej, przez co on aktywuje różne inne obszary, przez co on jest bardziej, no, yy, ma dużo większy potencjał do rozwiązywania różnych problemów. Punkt jedenasty to jest to, żebyś ro- robił notatki swoich pomysłów. Na pewno masz mnóstwo pomysłów. Ja na przykład do tego wykorzystuję no, notatnik taki w systemie O S X, czyli na iPhone'ie, na, na MacBooku. Mam po prostu jeden notatnik, w którym mam notatek trzy tysiące pięćset czternaście, jak teraz patrzę. Przez ostatnie tam cztery lata. Tam mam wszystkie swoje pomysły. Wszystkie jakieś rzeczy, które mi wpadają do głowy, jakieś rozwiązania. Te rzeczy są ulotne. Bardzo często jesteś gdzieś, jedziesz w tramwaju na przykład i nagle ci wpada jakaś idea do głowy. Zapisuj ją, ucz tego, ucz też swój umysł, że jego pomysły, jego idee są ważne. To jest też ma takie podświadome znaczenie fajne. Punkt dwunasty to jest to, żeby odpocząć czasem od problemu. Czyli nie siedzieć, jak masz jakiś problem do rozwiązania, szukasz kreatywnego rozwiązania, idź pobiegać, odpocznij od tego, zostaw, daj sobie chwilę, niech ten umysł to ma czas przetworzyć. Czasem trzeba się z czymś przespać, ponieważ w nocy nasz umysł też podczas właśnie regeneracji, ale też przetwarza pewne informacje. Efektem tego są między innymi sny. Ale nasz umysł po prostu pewne rzeczy, które wydarzyły się podczas dnia, których się nauczyłeś, różne problemy i tak dalej, on sobie to po prostu układa. Jeśli człowiek nie śpi na przykład kilka nocy pod rząd, to zupełnie przestanie działać mechanizm, żeby e, krótkoterminową pamięć zamieniać w długoterminową. To samo się dzieje, jak ludzie popiją na przykład, im się film urwie, nie? Jak to się mówi. No to też wtedy, no nie urywa im się film, że oni nic nie pamiętają, bo czasem człowiek kontaktuje, nie? I w ogóle i się normalnie zachowuje, a na drugi dzień nic nie pamięta. Tylko po prostu jakiś blok e, wszedł z powodu alkoholu zbyt dużej ilości, wszedł jakiś blok do mózgu, który sprawił, że nie działa ten mechanizm właśnie zamiany pamięci krótkoterminowej w długoterminową. Czyli faktycznie, żeby to zostało zapamiętane, a nie za pięć minut wyleciało z głowy. Więc czasem warto odpocząć, przespać się z danym problemem i rozwiązanie samo ci wpadnie do głowy. Twój umysł sobie sam z tym poradzi na poziomie podświadomym. Punkt trzynasty to jest, żebyś korzystał z burzy mózgów. Burza mózgów to jest bardzo fajne ćwiczenie, ponieważ my często nie jesteśmy w stanie dostrzec pewnych rozwiązań z tego powodu, że jesteśmy zafiksowani na tym problemie, ale zafiksowani tak samo w przy jakichś tam założeniach, nie? I czasem coś trzeba zburzyć z tych założeń, żeby w ogóle kreatywnie właśnie coś wymyśleć, to czasem trzeba zburzyć całkowicie pewne założenia, które my na początku przyjęliśmy. Elon Musk właśnie fajnie o tym opowiada, że on dla wielu naukowców, których zatrudniał, czy inżynierów, na przykład jak tworzy rakiety w, pro, w projekcie SpaceX, to Wielu naukowców myślało na przykład miesiącami nad rozwiązaniem jakiegoś problemu, jakiejś tam części technicznej, w jaki sposób ona ma działać, żeby działała prawidłowo. A on ludziom mówi, wy się najpierw zastanówcie, czy w ogóle ta część jest nam potrzebna, nie? <laughs> Czy w ogóle ten element jest nam potrzebny, bo może można go całkowicie wywalić, a nie kminić to, jak go zrobić dobrze. Więc właśnie chodzi o to, żeby czasem zburzyć i burza mózgów jest świetnym właśnie ćwiczeniem. Ja was uczę zresztą w wyzwaniu dziewięćdziesiąt dni, e, jak taką burzę mózgów dobrze przeprowadzić, bo ona pozwala nam właśnie wszelkie nasze założenia, wszelkie filtry, wszelkie nasze jakieś właśnie przekonania w głowie i te dobre, i te złe, ale całkowicie wyeliminować i wycisnąć z naszej głowy same czyste pomysły, i te dobre, i te złe, i te głupie, i te mądre. Ale czasem najgłupsze pomysły są najlepsze, nie? No to zauważyliście pewnie w życiu. No i punkt czternasty to jest to, żebyś myślał krytyczny, krytycznie, właśnie kwestionował swoje pewne rozwiązania. Czasem zatrzymał się w życiu i stwierdził, czy jakby ja bym jeszcze raz zabierał się za tą rzecz, to czy ja, jak ja bym to zrobił? Bo może się okazać, że dalej możesz to zrobić, możesz wszystko zmienić, a właśnie jakieś założenia ci ciążą. To jest tak, jak ja jakiś czas temu zmieniłem właśnie godziny webinarów i zamiast o siedemnastej robić dla was te webinary, to zacząłem robić o dziesiątej i się okazało, że dużo większej ilości osób ten termin bardziej pasuje. Bardziej wam to po prostu pasuje, a przez sześć lat ja siedziałem po nocach niepotrzebnie właśnie, ale no mówię, było to jakby, no, dla mnie to było już standard, po prostu nie kwestionowałem tego, więc czasem trzeba właśnie zakwestionować swoje własne rozwiązania, swoje własne myślenie, bo wtedy to powoduje różną stymulację, kurczę, a może inaczej trochę można zrobić. Może głupio, ale może inaczej, nie? Może to głupie rozwiązanie się okaże najlepszym. No i punkt ostatni, medytacja. Medytacja, czyli ogólny trening naszego umysłu, trening skupienia. Medytacja w, sprawia, że my wchodzimy w zupełnie inny w ogóle, e, inną częstotliwość e, pracy naszego mózgu. Sprawia, że jesteśmy w stanie ten umysł wyczyścić, czyli tak działa, jak miałeś na pewno kiedyś w komputerze swoim zbyt dużo otwartych programów, zakładek i nagle ten komputer ci się wieszał, chodził bardzo wolno i w ogóle. Co trzeba wtedy zrobić? Reset, nie? Jak go zresetujesz, wyczyścisz tą pamięć, włączysz z powrotem i nagle wszystko pięknie działa. To medytacja jest właśnie takim resetem. Też tutaj fajnym uzupełnieniem do medytacji są metody oddechowe Wima Hofa właśnie, które są jeszcze nawet intensywniej działają niż medytacja i potrafią właśnie wyresetować idealnie umysł. I czasem taki reset jest bardzo przydatny, a w ogóle no, jeśli chodzi o sam proces uczenia się tego i powtarzania tego codziennie, to jest wręcz korzystny bardzo dla naszego zdrowia i fizycznego, i psychicznego. Żeby po prostu ten umysł zresetować, żeby jakieś tam ciężary, jakieś różne rzeczy, właśnie programy, które odpaliliśmy, związane z naszymi emocjami, nastrojem, jakimiś rozkminami, jakimiś lękami i tak dalej, żeby to wyresetować po prostu i zacząć myśleć od nowa. Więc mam nadzieję, że ten dzisiejszy film jest dla ciebie atrakcyjny, jest wartościowy. Jeśli tak, oczywiście podeślij go innym uczestnikom, wbij łapę w górę, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, czy nie zrobiłaś. No i widzimy się w niedzielę o godzinie i dziesiątej, i czternastej na tych dwóch szkoleniach, więc do zobaczenia, trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień, cześć!